Panie Marszałku, Panie i Panowie Senatorowie, Pani Minister, Panie Prezesie. Ja powiem tak, no te wszystkie poprawki, które zostały wniesione na Komisji Gospodarki, uważam za bardzo słuszne. Miałem nie zabierać głosu i no chciałem Państwu senatorom, przepraszam, Panu Marszałkowi, Paniom i Paniom senatorom uświadomić, co to jest U T K. Drodzy Państwo, my to traktujemy ten urząd po macoszemu. Ja patrzę przy projektach budżetu, są bardzo małe pieniądze dawane na U T K. Drodzy Państwo, według mnie jest to najważniejszy urząd w Ministerstwie Infrastruktury. Dlaczego? Państwo słyszycie o tych tragicznych wypadkach, które się dzieją. Pewnie, że czasem jest w większości błąd ludzki, ale dopiero mówimy o U T K, jak się powtarzają, przy, no tragiczna sytuacja pod Szczekocinami. Ja uważam, że to największa tragedia w dziejach kolejnictwa, ale drodzy Państwo, no ten prezes ma tylko parę ludzi. A teraz tak, Unia Europejska wprowadza trzeci pakiet, wiele pakietów, gdzie ich obowiązkiem jest wydawanie certyfikatów. Jeżeli prezes podpisze się pod certyfikatem, to jest tak, jakby podpisał wyrok na siebie. Bo w takich sprawach, drodzy Państwo, nie ma sentymentu. Wchodzą od razu prokuratura, różne służby i od razu, drodzy Państwo, sprawdzają. Bo widzicie, jak to ważne jest, nawet teraz w Hiszpanii, gdzie no ogromna tragedia. Pewnie, że nie można oceniać, czy wina maszynisty, według mnie wina maszynisty, bo się nie rozmawia przez komórki, ale drodzy Państwo, też zaczną sprawdzać wszystkie urządzenia. Oni na wszystko, prezes U T K i jego pracownicy, muszą wydawać no, certyfikaty, bo nawet jak zaczniemy od układania torów, a jak jest pani minister Wolińska, to wszyscy Państwo wiecie, że to jest kobieta od środków unijnych i każda jedna, nawet zwykły rozjazd musi być przez U T K zatwierdzony. Przecież no, jak są tak senator Jurcewicz czy pan marszałek Ziółkowski, przewodniczący komisji, to dobrze wiedzą, że tam muszą być trzy procesy nawet przestrzegane, bo muszą jego ludzie jeździć do zakładu, co produkują, muszą robić międzyoperacyjny przegląd i już w ten czas, kiedy się montuje. I to z każdym urządzeniem, Państwo drodzy, od zwykłej śrubki, bo nam to się wydaje tak, no jedzie kolej i jedzie bezpiecznie, ale na wszystko muszą być certyfikaty. Mało tego, Państwo drodzy, nie daj Panie Boże, jakby jaka była katastrofa poza granicami kraju i obojętnie czy to wagon, czy co inne jest, to jedzie komisja z U T K po to, żeby uczestniczyć w wypadkach. Ja jedynie mam do pani minister taką prośbę, żeby w przyszłości komisje wypadkowe powoływać ponad podziałami, bo tutaj państwo senatorowie nie muszą wiedzieć, jak to wygląda, ale jeżeli się robi między komisję opartą na poszczególnych powiedzmy, spółkach, to każdy chce wepchać wypadek jeden drugiemu. A to powinna być ocena obiektywna, jaka jest przyczyna wypadku. I tutaj, szanowny panie marszałku, panie i panowie senatorowie, ja apeluję, żeby faktycznie U T K, na U T K popatrzeć przychylnym okiem przy projekcie budżetu, bo nie można, drodzy państwo, robić czegoś, gdzie nie posiada się fachowców. Ja jestem wdzięczny ogromnie Senatowi Rzeczypospolitej, że na wiele spraw informatycznych myśmy w budżecie podnieśli rękę za, tak jak chciał prezes U T K, ale według mnie to musi być tam pełne wyposażenie i musi być, jak chodzi o kadrę, naprawdę pod dostatkiem. Bo ja mówię, ci ludzie na prezesie U T K, ja powiem jako trzydziestopięcioletnim stażem kolejarz, w życiu nie przyjąłbym funkcji prezesa U T K. Bo nad nim co minutę, co sekundę czuwa, drodzy państwo, prokurator. Tyle pociągów, co wjeżdża, wyjeżdża w dobie, w samym ruchu pasażerskim regionalnym wyjeżdża około ponad trzy tysiące siedemset pociągów. Weźmy jeszcze towarowe, prywatne, cargo, to drodzy państwo, no mają co robić. I dlatego tylko zabrałem głos, żeby powiedzieć, jak po macoszemu w ogóle jest traktowane U T K. U nas się liczy, liczą tylko i słusznie urzędy morskie, liczą się urzędy górnicze, urzędy lotnicze i bardzo słusznie. Ale U T K to też jest taka służba, jak wymienione przeze mnie urzędy. Przepraszam, ale nie przeciągnąłem. Dziękuję, panie marszałku. I chciałem tutaj zwrócić tą uwagę, bo według mnie to ci ludzie odpowiadają za całe bezpieczeństwo kolei. Za przewóz ludzi i za przewóz, drodzy państwo, masy towarowej. Nawet chciałem tu jeszcze jedno sprostować, bo panie marszałku, po wypadku pod Szczekocinami podano, że U T K zarządza infrastrukturą. Panie i panowie senatorowie i panie marszałku, totalna bzdura. Jeżeli chodzi o linie kolejowe, to zarządza P L K, nie żadne U T K. U T K odpowiada za bezpieczeństwo i ogromnie się cieszę z tych poprawek jako członek Komisji Gospodarki i mogę jednoznacznie powiedzieć, że całe Prawo i Sprawiedliwość będzie głosowała za tymi poprawkami w ustawie i też bym chciał, tu się zwrócę do pana marszałka, do pana przewodniczącego Ziółkowskiego, żeby my przy projekcie budżetu na rok dwa tysiące czternasty przeglądli wszystkie pakiety socjalne, jak chodzi o trzeci pakiet Unii Europejskiej i faktycznie, żeby my priorytetowo potraktowali te U T K. Bo za wszystkich rządów, ja już jestem trzecią kadencję, nie będę winił tych czy innych, oni są traktowani, pani minister, po macoszemu i trzeba, jak pan minister będzie walczył o projekt budżetu, żeby jednak na te U T K popatrzył przychylnym okiem. Dziękuję i przepraszam za przedługie przemówienie, ale drodzy państwo, na to czekałem dziesięć lat, żeby te słowa dzisiaj powiedzieć. Dziękuję.